Cześć wszystkim, ja jestem Reyes, a to jest Ultimate Fishing Simulator. Ostatnio nagrałem filmik czterdziestominutowy. Nie był najlepszej jakości, nie wiem dlaczego GeForce Experience przechwytujący mój obraz, mimo dałem na sześćdziesiąt F P S-ów, pomimo dałem na najwyższą jakość nagrywania, niestety, ale rozmywał mi ten obraz. Jeżeli ktoś by miał jakieś pomysły, jak to naprawić, co mogę zrobić, byłoby bardzo fajnie. Jeżeli ktoś ma pomysły, jak ustawić O B S-a, też jestem ciekaw rad z racji bytu, że mój O B S, którego używam, niestety, ale tak jak myszką tutaj zaznaczając, dochodzi mniej więcej tak o. I te okno tutaj, czyli odtąd dotąd mi przechwytuje. Reszta ekranu jest niełapana. Dużo czytałem, dużo mm, oglądałem filmów, przestawiałem, ustawiałem. Jednak coś, coś jest nie tak. Nie mam pojęcia, po prostu ręce mi się załamały. Co dzisiaj porobimy? Dzisiaj Wam pokażę, jak zarobić pierwsze grube pieniądze na grubych rybach. Tak, i to będą grube pieniądze. Beta, jeziorko zima, jest dostępne od trzeciego, czwartego poziomu jakoś, czyli na spokojnie możecie zapoznać się z gierką na jeziorze Beta, co już nagrałem w poprzednim odcinku. Możecie zapoznać się, jak łowić, jak sterować wędką, jak sterować postacią. A jak już to uczynicie, to kupujemy wędkę krótką. Nie zapomnijcie świdra, który kosztuje dwieście dolców. Wstęp tutaj na jeziorko zima kosztuje chyba stówkę, więc musicie mieć zapas jakiejś gotówki. I wtedy, jak wejdziemy tutaj z jakąkolwiek wędką podlodową, co ja tutaj robię? Od razu escape, mapka, wchodzę sobie na trójkę i nigdzie się nie ruszam, po prostu od razu wiercę. Wiercimy poruszając myszką, po prostu robiąc kółeczka w lewo. Co mam za sprzęt? Kupiona wędeczka to jest od poziomu czwartego, czyli osiem osiem kilograma, kołowrotek dziewięć, żyłka osiem jeden kilograma, monofilament oraz przynęta na poziomie ósmym zakupiona z haczykiem piątką. Jeżeli macie mniejsze, nic nie przeszkadza, po prostu będziecie mniejsze ryby łapać, troszkę mniej zarobicie.
Wcześniej miałem bardzo fajnie sprawującą się przynętę z czwartego poziomu, czyli Panit Fly D Y trzy. Bardzo pięknie się sprawowała. A teraz po prostu przerzuciłem na Panit Fly M E R dwa z haczykiem piątką. Zobaczcie, jak to działa. Spacja, schodzimy pod wodę, C, żeby obserwować naszą przynętę bez względu. Zobaczcie, kochani, bez względu, czy ja zostawię przynętę tak. Opa. I sobie zaczekam na rybkę, bo ryby pływają tutaj wszędzie. Tak jak było na pierwszym filmiku, ryba jest wszędzie. Zobaczcie, już coś sobie płynie. Czy skubnie? Nie wiem. Ślepa. Ślepa. <laughs> Albo nie była głodna. Mamy minus dwanaście stopni. Wiatr jeden przecinek dwa metra na sekundę. Kolejna ślepa. No i siódma zero dwa rano. <clears throat> Mamy siódmą zero dwa. I na spokojnie. Proszę bardzo, już jest pierwsza. Ustawiam hamulec na pięćdziesiąt. Sprawdzam na setce, za dużo, za dużo było. Niestety było za dużo. Ale widzieliście, tu jest łapanie na samym, pod samą taflą. Proszę, jeszcze mi nie zeszło nawet. No i wyciąga mi. Pomimo osiem kilogramów mam, o, już zawraca, więc patrząc na pasek na dole, no żeby nie zrobił się czerwony, zrobi się czerwony zbyt mocno, to nam tą przynętę zerwie. Ja za chwileczkę będę chciał zakupić nową wędkę podlodową. Już ją upatrzyłem. Dlaczego na początku inwestuję w podlodowe? Dlatego, że tu naprawdę jest ryba i naprawdę jest kasa. A co się z tym wiąże, jest exp. Mimo początkowe jeziorko. Jestem zachwycony nim na początku. Zobaczcie, cztery przecinek osiem kilograma, a mimo wszystko wyciągał mi wędkę, ponieważ hamulec nie był na stu procentach.
Dobrze, siedemdziesiąt cztery dolary zarobione. I lecimy jeszcze raz pod wodę. Tym razem spuszczę. Już myślałem, że chwycił po drodze. Spuszczę przynętę na prawie samo dno, trzy i pół metra. I znowu mamy branie. I znowu ta ryba się męczy, nie dotykam niczego. Poszła. Niestety. Nawet nie przeczytałem, jaki komunikat tam mi wyszedł. Kolejna jest. Ona już się męczy, bo ten hamulec jest e, zaczepiony na jakieś tam pięćdziesiąt procent, na jakieś w chwili obecnej sto procent, tak, wytrzymałości. Czyli rozumiem tą grę na zasadzie, że jeżeli kołowrotek ma osiem kilo, damy sobie na pięćdziesiąt procent, czyli, czyli łapiemy e, ciężarem czterokilogramowym. Coś tutaj obserwowałem. Wiem, że jakaś czerwona. Ósmy poziom siedemnaście, kołowrotek dwadzieścia kilogramów. To jest już na dziewiątym. O, o, tu jest kołowrotek dwadzieścia. Chyba hmm, dużo mi nie brakuje expa do dziewiątki. Podlodowa, wytrzymałość dwadzieścia trzy przecinek trzy kilograma, długość dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, precyzja hamulca cztery dziesięć, pojemność szpuli dziewięćdziesiąt pięć. Tu precyzję hamulca mamy mniejszą, ale tu kołowrotka mamy hamulca dwadzieścia kilo, tutaj mamy piętnaście i pół. Tak mi się wydaje, że to tak ma działać. Kupię ją po prostu. Kupię ją. Sprawdzimy ją po prostu w chwili obecnej. Tak, tak jak mówiłem. Skoro tam było dwadzieścia na jedną trzecią, czyli powiedzmy średnio, no niecałe siedem kilogramów, czyli teraz ma czternaście. Czyli tak jak na tamtej wędce Widzicie, ja tutaj myszką w ogóle tylko scrollem ją podłapuję. Zobaczymy, co na tą nową wędkę wejdzie. Bo wiadomo, im wyż-, większa rybka, troszkę ją popuszczę i zwijamy. Już się raczej wymęczyła. Eee, Im lepsza wędka, im lepszy mm, kołowrotek, lepsza siła hamulca, tym lepiej po prostu, tym większa ryba powinna siadać. siedem kilo rybka. No nie jest źle, nie jest źle. Ale zobaczcie, jedna ryba i stuwa w kieszeni. Wciągam tą przynętę troszkę nad, nad tą trawę, a tak z racji bytu logiki. I już rybka siedzi. I zwróćcie uwagę, że ja nic nie robię. Hamulec jest na sześćdziesiąt siedem procent ustawiony. Rybka sobie odpływa, męcząc się, już zawraca, już zawraca, więc pomału ją będę próbował podciągać, przyciągać do siebie. Jest zielone i zwijamy. Odpłynęła, płynie z powrotem, zmęczyła się. Bardzo szybko się te ryby tutaj męczą. Porównując do Fishing Planet, tam ryba potrafiła naprawdę długo walczyć. trzynaście przecinek osiem kilograma, nowy rekord troci u mnie. No i dwieście sześć kasy zarobione. Z jednej rybki dwieście sześć kasy. Wędka nas kosztowała chyba osiemset, osiemset pięćdziesiąt niecałe. A jednak. Czyli cztery takie rybki i mamy wędkę. To jest właśnie ten zarobek, o którym mówiłem. To jest właśnie ten cały zarobek. Wybrałem się dzisiaj nad jeziorko z karpiami. Znalazłem bardzo ładną kładkę. <laughs> Wbiegam na kładkę, rzut wędką. Oczywiście karpie przy samym, przy samej powierzchni pływały. Rzut wędką e, z kukurydzą jako przynęta. Złapałem karpia, położył mi się na tafli wody. Ta palia dosyć ładnie wygląda, taka tłusta, więc chyba będą kilogramy. I dosyć ładnie odpływa, nie patrząc na nic. Dobra, wraca.
Karp położył mi się na powierzchni. No i niestety, jaki błąd popełniłem, nie miałem podbieraka. To jest to. Więc naprawdę, zanim wejdziecie na nowe łowisko, nie śpieszcie się z tym. Tu pod lodem połówcie, ile się da. A, to nie palia, to pstrąg tęczowy. Pomyliłem się. No ale też palia jest taka biaława troszeczkę. I serio, brawa dla grafików. Pięknie to porobili. No dobrze, dzisiaj taki szybki poradnik, jak szybko zarobić pieniądze, więc do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, to w jaki sposób nagrywam, dajcie łapkę w górę i suba. Cześć!